Hej, tu Kamykos. A dzisiaj trzeci odcinek z serii Stumble Guys. I tak się zastanawiam, czy nie zagrać sobie w tą grę, bo tu mi brakuje jeszcze. Ostatnio tutaj żeśmy grali i było bardzo blisko. Zagram. Oj, dobrze mi szło tym indykiem, ale chyba go zmienię na kogoś innego później jeszcze może. No oczywiście, szacowany czas oczekiwania 15 sekund, 15 sekund minęło, a tu... O, a myślałem, że od razu mapa będzie. No. Tylko nie samochody, tylko nie samochody, błagam, tylko nie samochody. Może być wszystko inne, tylko nie samochody. No dalej, nie samochody, no proste to jest, przecież tych map jest tyle tutaj. No nie, <laughs> naprawdę. Najgorsze co może być, no. O rany. O rany. Dobra, trzeba być twardym. Czy to jest tak, że jak tu skoczę i się wrzucę, o właśnie. Aaa! Nie, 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 ja nie zamierzam tam spadać. Nie, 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 do przodu, do przodu, do przodu. O rany, chyba mnie ktoś popchnął i zginąłem. Słuchajcie. Samochód rany boskie, nie, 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 nie. O, tu się zmieni w piłkę. Ciekawe, ciekawe. Dobra. A jakaś kura tu pieje. A to nie ja. Kasą ktoś rzuca. No gincie, czemu tu nikt jeszcze nie odpadł? Dopiero teraz pierwszy. Chyba nie jestem jedyny, który tego nie lubi. No i jestem. Jestem. Oj. Byłem chyba za blisko. Dobra. O, tam to kogoś potrącił samochód. Dobra, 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 dobra. O, hops. To takie cwane. Aha, można to skoczyć na to. No, skocz. No. Nie! Aha. Czyli nie zawsze można skoczyć. Nie, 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 to ja już wolę tutaj sobie stać. Nie, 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 nie. No tak, i pod samochód prosto. No, super. Oj, oj, dobra, ostatnie życie mamy. To chyba nic z tego nie będzie. Coś mi się wydaje. No właśnie, a odpadłem ostatni. Ostatni, naprawdę. Ach.
No trudno. Ale misja odebrana nagroda, odebrana nagroda. Gramy jeszcze raz. Odbierz nagrody. Odbieram. Gramy jeszcze raz. A, miałem zmienić. No dobra. To zagramy jeszcze raz. Tam. Indyk, indyk. Czy szkoda, że nie można... A może można go pomalować jakoś tego indyka? Co myślicie o tym? Pomalować indyka? Dobra. Jak znam życie, to trafię oczywiście na samochody. Nie. Co to jest? Oho, tutaj nie grałem jeszcze. I kosmici tu będą porywać? No, na szczęście nie jestem krową. Kosmici porywają krowy najczęściej, nie indyki, ale tu się gdzieś idzie, czy coś? Tu można gdzieś przejść? Nie wiadomo. Oho, oho, tu się zrobiła dziura jakaś. No, oni tu wszyscy giną teraz? Nie. Aha, nie wszyscy, tylko wszyscy ja. <laughs> Dobra. Dobra. W sumie to nawet nie wiem, jak w tą mapę się grało, bo <laughs> chyba... No dobra, nie, czekajcie, czekajcie. Nie, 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 nie. Zrobimy inaczej, zrobimy inaczej. Co najpierw jest tutaj dostosuj i można pomalować indyka. Czy można go pomalować na inny kolor? Na przykład niebieski? Nie. To co ja zmieniłem? Dobra, zrobię biały, niech będzie. Animacje. Nie mam żadnych. Kroki. Też nie mam żadnych. Mam tylko jedną podstawową jakąś. To może zagramy... Pan Pszczółka? Mhm. Jakiś robal na pewno. No Biedronkę to nie wygląda, bo Biedronka to ma kropki, a to są paski. O, słuchajcie, no dobra, ale zagramy. Zagramy robalem. Nie zagramy, bo <laughs> nie wybrałem tego robala. Ojeju. Dobra, skórki. Gdzie ten robal był? Tutaj użyj. Dobra, mamy. Zagramy. Zagramy. Tak, tutaj zagramy. Będę czerwono-czarnym robalem. Z czułkami. Oj, oj, oj. O, i fajnie, dobrze, dobrze. Teraz rozkminiamy tą mapę. Co tu trzeba zrobić? Czy to jak spada na dół, to...
Dobra, a słuchajcie, a jakbym sobie stanął tu, tak jak ten, i tu poleciał do góry, to... Aha. Super, po prostu super. To giniesz wtedy, Kamykos, tak właśnie. <laughs> No, tak jak sobie tam polecisz, to sobie zginiesz właśnie. Koniec rundy, no. Przyspieszyłem im na pewno to <laughs> zadanie. Dobra. Raz jeszcze. No, coś Robal nam nie podpasował chyba. Pan Robal. Słuchajcie, jeżeli podobał wam się filmik, to będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie łapkę w górę. To ja będę wtedy wiedział, że wam się podoba, to będę nagrywał dalej. A jeżeli byście chcieli, żebym nagrał jakiś inny filmik, na przykład z jakichś innych gier, to napiszcie to w komentarzu. Dobra, wyścig futbolu amerykańskiego. Będę najlepszy. Tutaj. Proszę bardzo, jeździcie, jestem pierwszy. Oj, już nie. Oj, ale dostałem tą piłką w twarz. Nie bijcie robaka. Nie bijcie robaka, bo robak jest... To jest tylko czerwono-czarny robak. No, no, no. No. I zasuwaj, zasuwaj, robaczku, zasuwaj. A tutaj pan oszukuje, biegnie po krawędzi, po bandzie. Jak tak można? Dobra, chyba to przetrwam. Oj, uderzył mnie, co za... A ja na brzuszku ładnie. Chyba byłem przedostatni, bo ten papa Smurf się nie załapał. <laughs> Biedny. Ktoś mnie kopnął. Na samym końcu byłem praktycznie. No, no, no. Było trochę blisko, żeby odpaść, ale nie. I to był fajny tor, a nie jakieś samochody. Skakanie po ulicy, no. Dobra. Tu też jest jakiś tor przeszkód. Kto pierwszy, ten lepszy. No to to jest jakoś ten... Tu są sami jacyś, widzę, dobrzy gracze. Bo oni tutaj zasuwają. O, ops, sobie przeskoczymy. No, biegnij, robaczku, biegnij, biegnij. Jesteś już blisko. Hops, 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 hops. Tak, tak, tak. Jesteśmy trzeci, więc damy radę. Jest, udało się. No, jesteśmy w finale. 8 z 8. No.
Ciekawe, ciekawe. Ach, ta mapa jest trudna. Spadnij. Łatwo mówić, ale tu się nie tylko chodzi o spadanie, tu jakieś lasery są po boku i klocki lecą, przez które trzeba przeskakiwać. Lub nie. O, laser mówiłem? Laser? Morderca? Laser morderca. No dobra, dobra, dobra. Jak tam koledzy sobie radzą? O, jest kura. Cześć, panie kura. Dobra. I tu idzie kolejny laser. I jeszcze jeden. To na spokojnie. To tam damy radę. To hop. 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 Tak, skoczymy przez laser jeszcze w jedną stronę, jeszcze jedną. Zostały 4 osoby. O nie, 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 bo ja tu ostatnio zginąłem właśnie. Ta, to było... O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! No cóż. A było tak blisko. 1 z 3. No trzecie miejsce. No to słuchajcie, jak na mnie to i tak nieźle. No, co tu dużo mówić. Gratulacje, panie Erion Prime. Koronkę dostał. No dobra. Ale jakieś nagrody do trzeciej rundy to dostałem dużo doświadczenia, widzę. A słuchajcie, a powiedzcie mi, bo jak tak dostaję to doświadczenie, to gdzieś się tutaj to... Bo tutaj nie ma gdzie doświadczenia, o co tu chodzi? To ja tu mam jakiś tutaj... Dobra, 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 to mam to... Nie, ale zaraz, momencik. Tu mam jakiś... A tego nie mogę odebrać jeszcze. Aha, okej. Dobrze. Tu jest ze smurfami. Klasyczne, to są turnieje jakieś. Na turnieju jeszcze się nie odważę zagrać, bo ja jestem za słaby, muszę trochę potrenować. A, to te gwiazdki są, że jak zdobędę te gwiazdki, to będę miał dopiero tutaj, będę mógł odebrać nagrody. Mam klejnoty do odebrania. Tu w wyższej kategorii za 30 klejnotów. Aha, że mogę to przesunąć w tą stronę. No nie, no nie, no nie, no nie, no szkoda ten. Mogę zdobywać zbierając gwiazdki. A tu taki jest pan kaktus z doniczką. Takie coś. Aktywuj. Dobra. No cóż. Słuchajcie, to chyba na dziś będzie na tyle. No dobra, jeszcze zobaczymy jedną, ostatnią. Bo pewnie będzie szybka. Karamba na lodzie. Nie, no nie, to turniej, nie, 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 to nie, nie, nie. Dobra, zagramy tu jeszcze, ile tu nam brakuje? Tu 50 ze smurfami, a co to dostaje się w nagrodę smurfa jakiegoś pewnie, tak? Przetrwanie dla najsmurfowszych. Okej. Postęp, zagraj.
Aha, tutaj nie mogę zabrać prezenciku, bo mi brakuje. Dobra, zagramy w smerfy. A, jestem czerwonym robakiem. Chyba... No, wybzyczcie tą mapę w końcu, no. O nie, no nie, naprawdę. Naprawdę. Why? Dlaczego? Dlaczego? Dobra. To jest proste. Tu na początku to tu wszyscy żyją, to nie jest to trudne. Później jest trudniejsze właśnie. O właśnie, tak mnie przejechało. Chyba straciłem życie, co? Znowuż. Poturbowało mnie. Skoczyłem na ciężarówkę. Na samochód, znaczy... Oj, oj, oj. Dobra, tu się pan zmienił w piłeczkę. I co to daje? Nic. A jak sobie tu stanę obok auta, to... Te cwaniaki tu stoją. Ale numer. Aha, tego się <laughs> tak nie dało uniknąć. Mhm. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie pod to czerwone. Naprawdę? Ale to jest niesprawiedliwe. Przecież ja spadłem prosto w ten czerwone coś. Dobra. Podnoś się. Owad, podnoś się. Zostało tylko 8 osób, które odpadną. A ja mam 2 życia. Całe 2. Tu coś wybuchło, tu coś wybuchło. No i ostatnie życie i to już by było na tyle. Oczywiście pod czerwone muszę wpaść. Ten samochód jakiś z czymś tym, nie wiem. Dobra. Nie! Udało mi się. Haha! Cieszę się, jakbym wygrał całą grę praktycznie. Jak to się stało? Ja nie wiem. Dobrze. Czy ciekaw jestem, czy tu jest dużo map z samochodami? Jest jeszcze ta na pewno ta jedna, co się skacze po tych samochodach. A, Space, Drop. No to grałem. No, to jest tak dla owada, to nie powinien być problem. Zwłaszcza, że właśnie lecę i spadam i nie mogę trafić w żaden klocek. Dlaczego? Nie, no nie, naprawdę, naprawdę. Nie, no to się poddaję, to w ogóle nie ten, no. Spadłem na sam dół, no. Owad, co ty? Otwórz skrzydła. Aha. Czekajcie, zobaczymy, jak oni tutaj grają. A jak on to robi, że on wisi w powietrzu i sobie robi, o, aha, brzuchem sobie. I tak se fruwa cały czas w górze.
Ty taki cwaniak jesteś. Mhm. Dobra, słuchajcie, to już na pewno na dzisiaj koniec. No i co? No i zobaczymy. No. Trzymajcie się wszyscy, do zobaczenia. Cześć, pa pa.